Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam na kanale Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra, a to jest czytanie dla wszystkich osób spod znaku Lwa na maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkie osoby spod znaku Lwa, czyli te i ci, którzy mają we Lwie Słońce, Księżyc, planety osobiste i ascendent. Róbcie sobie takie osobowe mozaiki oparte na tym, co tam macie w horoskopie urodzeniowym, bo naprawdę rzadko reprezentujemy tylko jeden archetyp. Myślę, że najczęściej jesteśmy mieszanką. Bardzo złożoną, bardzo indywidualną. A zresztą pewnie ten horoskop urodzeniowy też nie wszystko opisuje. Tak samo jak czytanie tarota. Pamiętajcie, że to jest jakaś opowieść, która chce się Wam opowiedzieć. I ona jest o czymś, co w tym miesiącu będzie miało miejsce, natomiast możemy to odebrać z różnym natężeniem, zwracać na to w różnym stopniu uwagę. I tak jak zawsze mówię, bierzcie sobie z tego czytania to, co Was wspiera, to, co Was inspiruje, to, co jest dla Was istotne, a resztę można zostawić. W razie potrzeby proszę do mnie pisać. Mail jest podany w opisie tego filmu. W opisie też macie różne linki do różnych stron, na których można mnie znaleźć w internecie. Są to różne miejsca, nie zawsze związane z tarotem. Tam też jest mail, wszystkie namiary na mnie, także zapraszam, korzystajcie. Dobra, drogie lwy, co to za maj? Patrzymy. Jaki to miesiąc. Jak zwykle sześć kart. Mamy świat jako główną energię. Paź mieczy w pozycji wyzwania. Dwa pentakle w pozycji, w czym jesteście dobrzy, dobre, jakby co, co jest waszą mocą. Co robić as mieczy? Czego nie robić? Siedem mieczy. Co z tego wyniknie? Umiarkowanie. Dwa wielkie arkana. Dość mocne czytanie. Dużo mieczy. Ale takich raczej po pozytywnej stronie niż po negatywnej. Powiedziałabym, że ten as mieczy jest bardzo zachęcający w waszym wypadku.
Bo jakże inaczej go interpretować w sytuacji, kiedy ogólną <laughs> energią jest świat. E, I tak będę trzymać, bo YouTube, YouTube potrafi wycofać film, na którym jest przedstawiona jakaś część ciała człowieka, nawet jeżeli należy to do spuścizny kulturowej ludzkości w postaci tarota. Niesamowite, prawda? No więc świat mówi ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że udało wam się odnieść sukces na jakimś polu. I jest to sukces tak kompletny, tak dogłębny, tak nie pozostawiający wątpliwości, że można to pole opuścić i iść dalej. Więc mamy tutaj nagrodę za dobrze wykonaną pracę. Mamy tutaj taki ostatni rzut oka na to, co udało się osiągnąć i gotowość do wejścia na pole nowe, jakby na, na poziom wyżej <laughs> albo poziom dalej. I wtedy oczywiście naprasza się nowa energia. Ale to nie jest taka nowa energia typu zapchaj dziura, nie? Czyli, że ponieważ coś mi nie, nie wyszło, coś mnie zawiodło, no to szukam sobie czegoś nowego, albo nie jestem w stanie dociągnąć czegoś do końca, to szukam czegoś nowego. Nie, tutaj jest udane zakończenie i w związku z tym gotowość do wyruszenia dalej. I w związku <laughs> również z tym świat może też oznaczać podróż, ponieważ jeżeli właśnie chcemy coś robić w innym miejscu, no to wtedy musimy się przemieścić. Natomiast można tą podróż traktować bardzo metaforycznie również. Także ta, ta energia jest bardzo taka i, i konkretna, i zamaszysta, i ewidentnie w kierunku nowych perspektyw. No i tu jakby przejdziemy od razu do co robić, czego nie robić. Podjąć nową inicjatywę, wejść śmiało w coś szczególnie intelektualnie inspirującego, ale to jest też podjęcie wyzwania. Miecz jest, jest bronią, więc miecz służy również do wywalczania różnych rzeczy. To nie musi być łatwy cel, to może być coś trudnego, to może być coś, co wymaga właśnie pewnego wysiłku, zmierzenia się z czymś, tak? Ja to czuję jako właśnie wyzwanie, na które możecie nie czuć się do końca gotowi, co jest lub nie jest zgodne z prawdą, ale nawet jeżeli nie jesteście na nie do końca gotowi, co to w ogóle znaczy, tak? Często nie wiemy, z czym się mierzymy, póki się z tym nie zmierzymy, więc jak to w ogóle zmierzyć, czy jesteśmy gotowi, gotowe, czy nie?
Trzeba to brać pod uwagę, kiedy pojawiają się tego typu wyobrażenia, tego typu wycieczki pod własnym adresem, tak? Bo często tutaj wewnętrzny krytyk może wejść i powiedzieć, przecież ty nie wiesz, jak to zrobić. No i co z tego? Tak? Nie ma innego sposobu często, żeby się nauczyć, niż zacząć coś robić. Więc śmiało dzierżcie ten miecz, używajcie swojego intelektu bez żadnych kompleksów i działajcie odważnie, nie? Bo ta karta z kolei, czego nie robić, bardzo wyraźnie pokazuje, że nie warto się wycofywać przed jakimiś wyzwaniami. To jest karta Reiterady, ucieczki z pola bitwy, uniknięcia podjęcia wyboru. Te dwa miecze symbolizują wybór. Widzimy tutaj, ktoś ucieka z tym, co się akurat da zebrać, nie podejmując jakiejś strategicznej decyzji, tak? Czy też nie, nie, nie stając twarzą w twarz z koniecznością w ogóle podjęcia decyzji. I to bywa bardzo mądre i sprytne zachowanie, tak? Ja nie, nie mam nic do siedmiu mieczy, szczerze mówiąc. Wiem, że ta karta się cieszy złą sławą, ale nie wiem, czy słusznie. Owszem, może, może wskazywać na śliskie zachowania, tak? Natomiast no, ma też swoją taką pozytywną stronę, kiedy są sytuacje, kiedy najlepiej wymknąć się po angielsku, tak? E, ale nie tu. Tutaj z otwartą przyłbicą Wam tarot radzi podjąć właśnie się czegoś, co może nawet jest ryzykowne, co wymaga jakiegoś postawienia karty na coś, tak? Albo postawienia czegoś właśnie na, na ostrzu noża, na ostrzu tego miecza. Nie, nie działać zakulisowo też. To jest bardzo taka otwarta energia, manifestująca się wręcz. Taka ze sztandarem <laughs> powiewającym, która mówi, patrzcie, tu jestem, tu ja wyruszam na wyprawę, wyruszam na przygodę, wyruszam po moje złote runo, tak? Żadnego krycia się, żadnego tam działania pokątnego poprzez osoby trzecie. To jest wszystko w pierwszej osobie dzierżącej w dłoni właśnie ten miecz prawdy, ten błysk intelektu, tą myśl przewodnią, która też jest jawna. Więc jawność, otwartość, jasność celu, jasność sformułowań, jasna, precyzyjna komunikacja. To wszystko Wam jest rekomendowane i to wszystko będzie Wam służyło. Odnośnie wyzwania, czyli zaproszenia do rozwoju, to też już trochę mówiłam, że możecie mieć poczucie, że jesteście dopiero przecież na początku drogi i co my tutaj będziemy wywijać. No to najwyżej nawywijamy.
Super narzędziem, które możemy sobie dać na poziomie psychiki, jest prawo do błędów. Prawo do popełniania błędów. I wiadomo, że błędy trzeba naprawić i za błędy trzeba przeprosić. I wiadomo, że należy się starać, żeby ich nie popełniać, tak? Natomiast ten paź, żeby nauczyć się władać mieczem, to musi nim trochę powywijać. Prawdopodobnie musi też się skaleczyć, być może kogoś skaleczyć. Miejmy nadzieję, że niepoważnie. Dlatego dobrze jest trochę stępić ostrze <laughs> swojego miecza, kiedy wiemy, że jesteśmy w pozycji pazia. Natomiast jakby niech to was nie powstrzymuje, ja to tak rozumiem, nie? Że nie rezygnujemy z tej jasnej myśli, z tej, z tej myśli przewodniej, tylko dlatego, że nie wiemy, dokąd nas to zaprowadzi i że nie do końca wiemy, jak się z nią na razie obchodzić, tak? Niech to nie będzie dla was przeszkodą, bo w waszej mocy też jest taka energia równoważąca. Dwa pentakle, które mówią, że po pierwsze potraficie szybko zareagować w tym miesiącu na utratę równowagi. To jest ktoś, kto tą równowagę utrzymuje w sytuacji bardzo wymagającej, bo on żongluje, tak? Czyli to jest taki trochę ekwilibrysta, ktoś, kto potrafi zrobić coś na pokaz jak najbardziej, nie? Jest tu element przedstawienia. Więc może być tak, że jak się zepniecie, to potraficie właśnie odegrać swoją rolę, rolę lepiej, niż byście to przewidywali, tak? Lepiej niż zwyczajnie. Bo tu jest element performance'u. Więc yy, też zaufajcie sobie, nie? Temu swojemu zmysłowi równowagi, obowiązkowości yy, i pewnemu poukładaniu. Yy, Dwójka pentakli pokazuje na sytuację ciągłego szukania równowagi, które, wiecie, w dłuższej mierze może być takie stagnacyjne. W sensie, że ciągle jesteśmy gdzieś pomiędzy jednym a drugim ruchem, tak? I nie ma, nie ma tej trzeciej drogi, która często jest drogą twórczości właśnie, nie? I drogą prawdziwego rozwoju. Natomiast na krótką metę, kiedy właśnie idziemy nową drogą, szukamy właściwego wyrazu, to ta karta może być bardzo przydatna, bo ona też pokazuje, że możemy sobie wypracować w pierwszym etapie jakieś procedury, które będą nam ułatwiać wymacywanie sobie tej drogi, tak? Także zaufajcie temu zmysłowi równowagi. On jest jeszcze, mam wrażenie, trochę podkreślony przez umiarkowanie. Ja wiem, że te karty pozornie nie mają ze sobą nic wspólnego, ale jak popatrzycie na to, co oni robią, to to jest w gruncie rzeczy podobne. To jest balansowanie dwóch różnych energii, tak? Czy też szukanie złotego środka, szukanie tego punktu równowagi. Tutaj to się dzieje na poziomie materii, a tu jest to wyższy poziom. I, i to jest to spokojne, wyrafinowane szukanie właściwego wyrazu. Karta alchemii, umiarkowanie, zwana też sztuką, gdzie poprzez serię ruchów, bo to nigdy nie jest jeden ruch, to jest zawsze poszukiwanie, jesteśmy coraz bliżej złotej formuły. Tak? Tak jak alchemicy szukali kamienia filozoficznego, tego przepisu na to, jak przemienić zwykłą materię w złoto. Tak i my tutaj dajemy sobie prawo do poszukiwań, eksperymentów. I to już wchodzi na wyższy poziom w takim sensie, że nie dotyczy tylko materii, nie? Że tu mamy tą substancję duchową, która tak faluje i się śmiesznie przelewa zupełnie nie jak woda, tak? To, na którą nie działa grawitacja ewidentnie, bo grawitacja by spowodowała, że, że tu by się zrobił łuk, tak? On, ta, ta woda by leciała po jakiejś paraboli. E, a tu leci po prostej, czyli ona ma też jakąś swoją wewnętrzną energię, ta, ta, ta substancja. E, I tu łączymy ze sobą różne żywioły, nie? Także to nie jest sama ziemia, to są wszystkie żywioły. Plus jakiś tam nasz ten element, wiecie, geniuszu, ducha, który tym wszystkim kieruje. I dla mnie to jest taka karta, która mówi, że będziecie mieli czas na to, żeby tą ideę wypracować. I tym bardziej należy ją podjąć, tym bardziej należy wejść na tą dro- nową drogę, bo nie sądzę, żeby ktoś miał was na niej poganiać. Tu będzie czas na to, żeby właściwie z tą ideą, z tym nowym pomysłem, z tą nową drogą popracować i znaleźć dla niej właściwy wyraz. Także bardzo ładne, w sumie harmonijne czytanie. Macie na spodzie jeszcze asa buław, także nie sądzę, żeby Wam brakowało energii do działania. I tego Wam bardzo życzę, drogie lwy, żeby to był dla Was dobry, spokojny, we właściwej mierze, a we właściwej mierze dynamiczny miesiąc. Żebyście się czuły szczęśliwe, spełnione, żeby dopisywało zdrowie, pogoda i harmonia. Pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia.